Witajcie kochani. Kto rano wstaje, ten zlew dostaje. Spacerek do piekarni po bułeczki zaobfitował zlewikiem razem z kranem. Będzie złomik, będzie mosiądz. Bierzemy się za demontaż. Aura iście zimowa, chociaż słoneczko świeci cieplutko. Graciarnia. Zobaczymy, ile mosiądzu przyniosłem. Szybka akcja, 2 minutki. Kran na wadze. Pół kilo. Dyszka wpadła, bułeczki kosztowały 3 zł, więc 7 do przodu. Dzień się zaczyna dobrze, zobaczymy, co będzie dalej. Zapomniałbym o zlewie. Zlew waży ponad 8 kilo. Musicie wierzyć mi na słowo, więc jesteśmy prawie dwie dyszki do przodu. A jaki jest plan na dzisiaj? W zasadzie to nie ma żadnego planu. To jest najlepszy plan. Na razie mam do rozebrania jeszcze troszkę takich pierdołek, ale to tym was nie będę męczył. Może złożymy sobie wiaderko, przesypiemy do skrzynki. Powinno być między 2 a 3 kg. Tak to zawsze wychodzi mniej więcej w zależności jaki tam trafia surowiec. A co dzień przyniesie? No zobaczymy. Może pojadę na złomowisko, może coś ciekawego wpadnie. Może na PSZOK się przejadę. Korzystam z urlopu. No zobaczymy. Trzeba oglądać, aby zobaczyć. Pojechałem na skład moich dobroci i co widzę? Wywożą wszystko. Ładują do huty bezpowrotnie. Poczekam jeszcze kilka minut. Udało się, doczekałem się. Wywieźli co mieli wywieźć. Trochę zostało dla mnie. To teraz unboxing tego, co udało mi się zakupić. Będą ciekawe rzeczy. Kupiłem dużo płotków. Kupując jedną sztukę płacimy złotówkę. Bez problemu sprzedaję po 5 zł za sztukę. 6. Tu mamy 8. Mamy gwintownik do oczyszczenia. Puszka jest bardzo ciekawa. Prawdopodobnie z 33 roku Hamburg. Takie fanty lubię.
Przechodzimy dalej. Przełącznik, będą styki, płytka. Tu mamy od pralki, mosiądz, troszkę miedziuszki, styki będą. PlayStation 2. Wszystko ze złomowiska. Tutaj do PlayStation okablowanie, pady, zasilacz, cały komplet. Telefon to chyba z laptopa. Mamy kartę pamięci, ramy z laptopa, płyty komputerowe. Jedna, druga, trzecia, karty graficzne, więcej płotków, 3, 5, 7, 9, 11, 12, 13. Babki do klepania kosy, dwie sztuki. Więcej kart. Jeszcze kart. To chyba zgrzebło do kunia. Twardy dysk. Kolejne płytki. Płytki. Kolejny twardy dysk. Nożyczki stare. Gerlach. Śrubokręt do pobijania. Kolejne karty. Twardziel. Kolejne styki, mosiądz.
Płytki, narzędzia, dłuto, procesor, stary świder do drewna, do skóry, scyzoryk też stary, drewniany, berlach, blaszki na ryby, mosiądz, mosiądz, nasadka. Także nie było źle. Za wszystko zapłaciłem 40 zł. Myślę, że było warto. Myślę, że więcej Was w tym odcinku nie będę męczył. Trochę nieładu, nieskładu, ale zapraszam do oglądania, do lajkowania, do subskrypcji i do następnego. Trzymajcie się, cześć.